Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć na temat kontrowersyjnego świata, o którym na pewno wiecie, bo w nim żyjecie tak samo jak ja w nim żyję, gdzie media specjalnie nagłaśniają jakąś sprawę, robią z tej sprawy kontrowersję, bardzo nas tym wygłupiając i sprawiając, że czujemy się jak wydmuszka, czujemy wielką pustkę. Daliśmy się nabrać na jakiś opis clickbaitowy, na jakieś po prostu hasełko i za tym podążaliśmy, ale to jest droga donikąd często. Jest to droga pustki, to jest droga, która nie niesie za sobą wartości, to jest droga, która nie doprowadzi ciebie, mój drogi widzu i przyjacielu, do czegokolwiek konstruktywnego najczęściej. I tak naprawdę w mediach jest tego multum. Media są przesiąknięte syfem, brudem, kontrowersją, żeby tylko zebrać wyświetlenia, żeby tylko zebrać oklaski, żeby tylko zebrać lajki pod czymś, co nie niesie wartości merytorycznej, żadnej. Co innego, jeśli cokolwiek by niosło za sobą jakąś wartość merytoryczną, cokolwiek byś wyciągnął i mógł odnieść do swojego życia, mógł polepszyć swoje życie, rozwinąć się. Ja nie mówię, że wszystko musi być naukowe, że wszystko musi być takie coachingowe, rozwojowe, bo też liczy się rozrywka i też, mój drogi widzu, liczy się relaks. Ale musimy zdać sobie sprawę, przy czym odpoczywamy, czym my się karmimy, że w internecie jest tyle głupoty, takich nisko rentownych filmów nakręconych. W ogóle nie wiem, skąd ci ludzie to biorą, nie wiem, skąd te filmy w ogóle pochodzą, ale to ryje beret, to ryje banie tak naprawdę tobie, drogi widzu, mi, tobie i wszystkim dookoła. I później zaśmiecamy swoje głowy, umysły i życie takimi po prostu kontrowersyjnymi rzeczami. Tam, gdzie jest krzyk, tam, gdzie jest hałas, tam, gdzie jest po prostu wszystko takie nagłośnione, że robi się z igły widły, że robi się takie larum z czegoś, takich po prostu Saigon z czegoś się robi, to tam panuje chaos, tam panuje zepsucie i coś ma cię tylko przyciągnąć. Ty zostajesz tak naprawdę z tym wszystkim sam, na sam. Z tym syfem ty później musisz oczyścić swój umysł Od tego zanieczyszczenia, które zostało podprogowo często także tobie dane i zaaplikowane poprzez media, poprzez jakąś wiadomość, poprzez jakiegoś newsa, które, który jest po prostu bezsensowny, który ma tylko wzbudzić w tobie emocje kontrowersyjne, ma być dramatyczny, w taki sposób przedstawiony, żebyś ty za tym poszedł. A jak tam już dojdziesz, czy będziesz po drugiej stronie filmiku, obejrzysz ten filmik jakiś na internecie, bądź przeczytasz jakiś artykuł, to stwierdzisz, że straciłeś pięć minut cennego życia albo i więcej na przeczytanie jakiegoś badziewia, że obejrzałeś filmik, który nic nie wnosi do twojego życia, mało tego, czujesz się mniej energetyczny, straciłeś energię, ponieważ nasiliły się w tobie takie emocje, doznałeś takich silnych, nieprzyjemnych uczuć i negatywnych w związku z jakimś artykułem, często wymyślonym, przebarwionym, przerysowanym, często pustym, opartym na głupocie, a nie na prawdzie i opartym na kłamstwie, a na, nie na faktach autentycznych, że ty się czujesz taki pusty wówczas po obejrzeniu takiego materiału, przeczytaniu jakiegoś materiału, że po prostu potrzebujesz pobyć sam, czy potrzebujesz się komuś nawet wygadać, czy no, masz niższą wibrację energetyczną, jesteś po prostu na niższej częstotliwości energetycznej, czyli coś zabrało tobie energię, coś odebrało tobie tą energię. I naprawdę taka krótka myśl dla was i dla mnie także, abyśmy spoglądali na to i przyjrzeli się bliżej czemuś, co oglądamy, co konsumujemy w internecie, za czym się tak naprawdę idzie. Czy to jest po prostu coś pustego, żeby często wymyślonego, często nawet fikcyjnego, żeby tylko przyciągnąć twoją uwagę, czy to jest coś może wartościowego, co warto przeczytać, co warto obejrzeć, co na dłuższą metę wprowadzi coś pozytywnego do twojego życia. Oczywiście nie jesteśmy w stanie poddać zupełnej analizie całego internetu, nie ma na to czasu nawet i często energii i chęci, żeby analizować każde słowo i każdego newsa. Natomiast trzeba zdać sobie sprawę, jakie źródło, z którego czerpiemy, jest ok, jakie strony internetowe, jacy youtuberzy, jakie tak naprawdę materiały na YouTubie, jakie filmy, co oglądamy, czym się tak naprawdę tutaj posiłkujemy i za czym podążamy, bo to też jest ważne. Zacząć od jakiegoś punktu, obejrzeć coś, a później za tym podążać. I to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, bo my się nakarmimy tymi niebezpiecznymi informacjami, często bardzo kłamliwymi i przerysowanymi, a później na przykład poprzez to, że wzbudzi to w nas jako bodziec jakąś reakcję emocjonalną, my tacy będziemy przepełnieni tymi negatywnymi emocjami wynikającymi z tego, że przeczytaliśmy bądź obejrzeliśmy coś i wówczas to przeniesiemy na kogoś innego, na coś innego. Wszystko wokół nas będzie frustrujące, nerwowi będziemy, będzie wszystko nas denerwowało. I po co ci to? I po co mi to? Taka krótka myśl, żebyś to przemyślał, zobaczył, przyjrzał się, zaobserwował i wyciągnął stosowny wniosek. Jeśli film Tobie się podobał, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał. Mam nadzieję i wierzę w to, że przedstawiam Tobie wartościową wiedzę, filmy dają Tobie do myślenia i podejmujesz refleksję, bo ten kanał jest od tego, żeby podejmować refleksję nad swoim życiem, nad tym, dokąd zmierza nasza egzystencja i nad swoją egzystencją, żeby nasze życie stało się lepsze, jakościowsze i pełniejsze, pełno bardziej wartościowsze. Czego Tobie, drogi widzu, życzę z całego serca, aby takie się stało. Wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!